Cztery lata od momentu zatrzymania naszego kolegi Andrzeja Poczobuta. Czwarty rok Andrzej znajduje się w niewoli na Białorusi. Z ostatnich wiadomości, co udało się nam otrzymać od niego, to wiemy to, że zostało jemu na pół roku przedłużony reżim celi więziennej, tak, tak zwany P K T. Także jeszcze pół roku Andrzej będzie siedzieć sam, całkowicie odizolowany od, od ludzi, nie będzie miał możliwości wychodzenia na świeże powietrze, pracować. Także sytuacja zostaje bardzo ciężka niestety. Ale nie zważając na wszystko, Andrzej trzyma się bardzo dzielnie, przekazuje wszystkim pozdrowienia, dziękuję za to, że o nim pamiętamy. Wie o tym, że robimy te akcje co miesiąc, także za to wszystko on jest bardzo wdzięczny.
Jest osobą symboliczną, jest postacią niezłomną. Jest człowiekiem, który nie dał się złamać reżimowi Łukaszenki i który pokazuje, że wierność zasadom, patriotyzm, miłość ojczyzny i Polski, i Białorusi, której jest obywatelem, jest dla niego ważniejsza niż osobista wolność. Myślę, że już na zawsze pozostanie w naszej historii bohaterem wolności.